Hearthstone, Heroes of Warcraft.
Cześć, z tej strony Gelu, witam was w Hearthstone. Dzisiaj zagramy magiem w trybie pojedynku. No, mam nadzieję, że kogoś nam łatwego dzisiaj wylosuje. Chociaż zobaczymy, jak to wszystko się okaże. O, losuję, losuję. Już wylosowało nam kogoś. Jestem bardzo ciekaw, na kogo trafimy. Na jaką klasę.
Jaina Proudmoore kontra Jaina Proudmoore.
O, mag versus mag. To będzie ciekawe.
Prosisz się w lanie. Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Kula ognia, prowokacja, prowokacja gnom. Zostawmy to. O, i monetę dostaliśmy. Zakończmy póki co turę. Poczekajmy na ruch naszego przeciwnika. Potem zagramy siepaczem. Au.
Czego chcieć?
O, jaki groźny. Czego chcieć? Masz walczyć, a nie. O, murloczek. No to murloka sprzątniemy tak. I sądzę, że najlepszym wyjściem będzie Jane atakować.
Czas zabijać.
No i póki co koniec tury. Znachora zostawimy sobie na potem, mam 29 HP, więc nam nie warto teraz go używać.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
O, proszę. I nam się pacza załatwią. No to w tym momencie takie coś robimy.
To Stingo! <laughs>
Trolla użyjemy z prowokacją. Niech trochę przytrzyma ciosów. Następnie, nie wiem, kogo użyjemy. O, to zaskoczenie moje. Nie spodziewałem się tego.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Użyć monety i przywołać władcę aren. Czy... Zróbmy może najpierw tak.
Giermek, do mnie!
Gotów, panie.
Obawiam się, że jakieś polimorfy może mieć albo kula ognia i nic to nam by nie dało. Zobaczymy teraz jego ruch. No właśnie. Tak przynajmniej zaoszczędziliśmy sobie. Znaczy na pewno użyjemy kuli ognia. To jest podstawowa rzecz. I sądzę, że znachora plus gnoma.
Priszał saj poznachora!
Jestem mistrzem magii!
No i wykończył tą turę. Jeszcze mamy kulę ognia. Sądzę, że ją użyjemy. Mamy gnoma. A gnom nam zwiększa obrażenia. Trochę się boję, co tam mogło dojść. Bardzo się tego obawiam. Jak wiadomo,
Co powiesz na to?
no właśnie, mag jest bardzo dobry. Trochę niespodzianka. No ja najpierw użyjmy albo zostawmy kulę ognia. No potem. Przywołajmy gnoma.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
A potem ochroniarza.
Chowaj się za mną.
No, zobaczymy, kto trafi. W sumie tak może być.
Zaraz cię odparuję.
No, elegancko. Póki co idzie. Gnom jest bardzo dobry nożownik. No jest dobry, jak przywołujemy dużo stronników, którzy rzucamy na stół. No, typowo maga. Fala płomieni.
Wrota są otwarte.
Władca aren, no i kula ognia. Czy ognistą kulę, kto woli. No nie będzie prosto wygrać, bo jeszcze nie są za ma.
Das Dingo! <laughs>
No chyba tego nie zrobi, bo to będzie jego błąd. Chociaż już widzę, jak dowódcę rajdu pokonamy, żeby wyeliminować jeden do ataku.
Nie zadzieraj z kłoryjem.
O! Nie pogardziłbym falą ognia, ale nie wiem, czy ją dostaniemy. Nie wiem, czemu to zrobił, to kompletnie mu się nie opłacało. Najpierw zabijmy świniaka. I pomyślmy teraz. Czempiona przywołamy potem. Sądzę, że zrobimy tak.
Gotów do strzału!
I tym...
Żegnaj.
No musimy zaatakować. Jeszcze się boję, że nas czymś by zaatakował, my byśmy mieli poważny problem. No, szanse mamy duże na wygraną tego.
Gotów do akcji! Jestem gotów.
Wcale nie!
Polimorfię zostawmy na potem. Przywołajmy czempiona.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
Sprzątnijmy mu władcę świń i sądzę, że zrobimy tego z prowokacją. Teraz możemy co najwyżej czekać. No, jeszcze mamy polimorfię kula ognia, w razie czego. Szczególnie polimorfię.
Nawet się nie zorientują, kto ich załatwił.
Wriszczał saj poznachoda!
No, nie jest tak źle, już powiem. Tak jak myślałem. Musimy teraz wszystko sprzątnąć. Zaczniemy od zabicia ogra. Tego sprzątniemy ognistą kulą.
Za przymierze!
Tego sprzątnie czempion. Przywołamy pieseła. No i Arcane Missile, czyli pociski.
No, zobaczymy. Teraz go w tej turze raczej nie sprzątniemy jeszcze. Prawdopodobnie nam czempiona sprzątnie. Tak jak myślałem. O, cholera! Tego się nie spodziewałem. Farta miał. No nic, musimy grać co mamy.
Mamy wiele tajemnic.
B. No i zakończmy turę. Mamy jeszcze polimorfię, że w razie czego rzuci dobrą kartę też pójdzie poli. Choć widzę, że koleś jest strasznym farciarzem, mu dobrze karta idzie. Dobre karty ma. O, dwa razy polimorfia. Nie mamy się czym martwić. No jestem ciekaw, co jeszcze ma w zanadrzu w twojej talii. Ja swoją talię będę musiał i tak, i tak trochę przebudować. Całkiem pozmieniać. Uuu, aweczkę nam zabił. Nieładnie. Teraz się zemścimy. Kurde, no i pociski, pociski.
Za Dalaran!
No i bijmy, bijmy ją. Szanse mamy duże, mamy dwie polimorfie. Chyba że jakieś bum bum dostaniemy.
Nawet się nie zorientują, kto ich załatwił.
No to polimorfia musi obowiązkowo iść. O, misiek. Ale polimorfia obowiązkowo i kulką.
Za Dalaran!
No i maginią. Tłuczmy. Magini? Dobrze, tak. Magini.
Dobre zagranie.
Kirin Tor. No, dobra zagranie.
Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję. Och, No ledwo, ledwo co. Ale wygraliśmy. Wygraliśmy to.
Gotów do akcji!
No.
Za Dalaran!
Udało się. No przyznam, że nie było łatwo, ale jak widać można wygrać. Przebuduję jeszcze swoją talię i mam nadzieję, że będzie mi lepiej szło. Tak naprawdę miałem dużo szczęścia. No co, dziękuję wam za obejrzenie i zapraszam ponownie. Cześć!